Następnie w Iranie nie ustają protesty po śmierci 22-latki, która została zatrzymana przez policję do spraw moralności. Podczas ogarniających kraj demonstracji przeciwko władzy ajatollahów Iranki publicznie palą swoje hidżaby. W sieci zamieszczają zaś filmy, na których widać, jak ścinają włosy. Przypomnijmy, że 22-letnia Mahsa Amini zmarła po zatrzymaniu i najprawdopodobniej pobiciu przez irańską policję do spraw
On nawet się boi powiedzieć, że ta kobieta została pobita. On nie ma nawet odwagi powiedzieć, że jakby ta kobieta została pobita. On tworzy jakieś dzikie narracje dotyczące tego, że no, nie rozpędzajmy się. Nie rozpędzajmy się w tej kwestii.
moralności. Zdaniem zatrzymujących ją funkcjonariuszy, jej chusta niedostatecznie zasłaniała jej włosy. Demonstracje po jej śmierci ogarnęły już 16 z 31 prowincji kraju. W Teheranie doszło do walki między irańską policją a antyrządowymi protestującymi, przekazało BBC. Są już ofiary starć z policją. Życie mogło stracić już nawet 30 osób, szacują media. Ja w tym temacie tylko tak zapytam. Nie wiem, czy pamiętacie, tak 8-10 lat temu, jak była taka moda na dzień hijabu na zachodzie, kiedy to niektóre, podkreślam, niektóre środowiska feministyczne w USA i w Europie zachęcały do noszenia hijabu, bo to jest fajne i to jest wyraz szacunku dla muzułmanek i tamtejszej kultury i wyraz wsparcia. Pamiętajmy o takich rzeczach w kontekście tego, co się dzieje teraz, bo nawet w Polsce, nawet Onet o tym wspominał wtedy, w 2013 roku to było. Warto pamiętać po prostu.
Czy jestem zdziwiony, że jakby ten człowiek nie jest w stanie odróżnić czegoś robionego dobrowolnie od czegoś robionego przymusowo? Na tym etapie już wcale. Czy ktoś potrzebuje, żebym wytłumaczył coś więcej w tej kwestii? Jeżeli tak, to proszę mówcie, nie? To nie jest tak, że próbuję kogoś tutaj <coughs> ośmieszać. Ale muszę rzec, że jednak to, że Szymon jakby nie widzi różnicy między przymusem a wyborem, bawi. Bardzo bawi. Produkuje rozbawienie. Przy czym pamiętajcie o tym, że jakby ten amerykański kontekst w ogóle Dnia Hijabu ma też dużo szersze implikacje. To znaczy wiąże się między innymi z tym, że Amerykanie, że muzułmanie po dziś dzień zresztą w USA są często profilowani i prześladowani. Wiąże się z tym, że dochodzi do aktów agresji wymierzonych w osoby chodzące w hidżabach i innych tradycyjnych okryciach, dlatego że te osoby przestrzegane są albo jako przedstawiciele wrogiej religii, albo jako barbarzyńcy, albo wstawcie sobie jeden z tysiąca powodów, które tutaj są. I istnieją osoby, które są bardzo, wiecie, progresywne, zbazowane, dla których ten element religijny, element kulturowy, którego się trzymają, jest bardzo ważny. I one jakby w ramach kultywowania swojej religii, w ten sam sposób jak nie wiem, katolicy, którzy noszą krzyże i wiecie, majty z Jezusem, one w ramach kultywowania jakby pewnych tam dogmatów swojej religii chodzą w tych okryciach głowy. Tak samo jak przecież przywódca, znaczy lider najbardziej progresywnej, dużej kanadyjskiej partii jest Sikhem, tak? I on chodzi w turbanie. Czy jego chodzenie w turbanie sprawia, że on jest mniej progresywny i mniej zaangażowany w jakby rzeczy ludzi? No nie, po prostu to jest ta część kultury, którą on wybiera, że będzie kultywował, że będzie się jej trzymał, że będzie jakby, że dla niego ma jakąś wartość. Przy czym nie jest on osobą, której za to, że przestanie chodzić w turbanie, grozi, nie wiem, pobicie albo śmierć. Więc znajduje się w dramatycznie innej sytuacji niż kobieta, którą zamordowano za to, przypomnę, że źle ponoć nosiła hijab. Mało tego, dodajmy jeszcze, żeby w ogóle pogorszyć optykę całej tej sytuacji, dodajmy do tego, że <coughs> zamordowana była przecież Kurdyjką, więc jest jeszcze taki dodatkowy aspekt tego, dlaczego zrobienie jej krzywdy bardzo śmierdzi, tak? Kurdowie mimo wszystko praktycznie na całym obszarze Bliskiego Wschodu są poddawani represjom i są jakby krzywdzeni.
Więc to jest bardzo, bardzo, bardzo duża różnica, która oczywiście dla konserwatysty, który chce raz za razem wykazać, że wszyscy, którzy nie podzielają jego punktu widzenia, są hipokrytami, są naiwni, głupi albo tu wstaw jeszcze inną obelgę, będzie świetną amunicją, tak? Dlatego też jak dzisiaj rozmawialiśmy o kwestii zamknięcia tych knajp, to miałem to poczucie, że zaraz właśnie przyjdzie taki Szymon i on też będzie produkował w kwestii tego, że Stonewall straciło knajpy, też będzie produkował jakieś takie cyniczne narracje mające na celu udowodnić to, że jego wyjątkowa pozycja, o której przecież napisał całą książkę, jest jedyną słuszną. Natomiast jak jedna rzecz jest powiązana z drugą? Jeżeli miałbym się uprzeć i powiedzieć i być, nie wiem, i być naprawdę, wiecie, okrutny, to mógłbym przyjąć, że kobiety z USA, które jakby zrobiły dzień hijabu, zrobiły to po to, żeby dopierdolić jakby osobom w totalitarnych, jakby w tak naprawdę fundamentalistycznych krajach, które cierpią przez noszenie tego hijabu. Ale żeby wysunąć w ogóle tak daleko idącą tezę, musiałbym albo mieć dowody, albo być konserwatystą. Dwie nieskończoności o Caroline i Dakrowa, Dawczynie Pizzy, Adam Pawłowski, Sakumiak, Elej, Ranafe, Małgorzata Sajnok, Czubeska, Cześć Jestem Janek, Krzysztof Kraniński oraz Sylwanelka, osoby dające kawę z ciastkiem, Michał Piotrowski, Pał, Blem, Kamil Kuliga, Szabrowny, Kucyk, Intea, KTBM 32, Horsigon Wild, Chrysku, Łukasz Puchalski, Cukrzyś, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora, Karol Kuter oraz Hypatia. Dawcy kawy, Michał Szadziewski, Kropster, Borcuk, Cukrowy, George Soros, Azjurobin, Barnaba, Jasiu 2, Konflikt. I Heinrich, Ambrozjusz, Samrion, Adam oraz Spirit Narrative i osoby dające herbatę, Arkadiusz Gumiński, Grub Mefisto, Pączek do Boss, WZK Herbaciara, Lakarda, Paweł Pawlik, Antyblister, Inżynier Pilny, Empathy Master 3000, Splend, Wlubel, Hubert Mazurdzika, Kaczka, LD, Filis, Dworewan, Klusek, Adrian oraz Sylwester Uba. Jesteście super, że jesteście, a także dlatego, że byłyście i dlatego, że no. Słowa. Słowa! Kończymy i dobranoc. Bądźcie się dobrzy, bądźcie się dobrzy. Zasługujecie na to.